Witajcie, wchodzimy od razu do środka, bo drzwi otwarte. Pogoda sprzyja. Jeśli chodzi o prace, które ostatnio zostały wykonane, to już kończymy szpachlowanie na dole. Została w sumie przybudówka. Z tej strony i tak będzie zabudowa, tak więc delikatnie to wygładzimy. Wyszpachlujemy sufit, obrobimy drzwi i przybudówka będzie z głowy. Wchodząc dalej, już widzimy prawie że gotowe ściany i sufit. Są już poszpachlowane. Teraz tak naprawdę należy je wyszlifować, pomalować, wtedy porobić ewentualne zaprawki i malować na gotowo. Ta ściana nie jest robiona, tutaj będzie beton dekoracyjny, a na tej ścianie będzie zabudowa. Tak więc też tę ścianę tylko delikatnie wygładzimy i dół prawie skończony. Tu mam nadzieję, że to już ostatni filmik, gdzie licznik jest w tym miejscu. Za chwilę będzie przenoszony na zewnątrz. Tam akurat za balkonem po prawej stronie będzie zewnętrzna rozdzielnica, w której właśnie będzie ten licznik. Nie wiem, czy widać, coś widać. W sumie mamy wyrównany teren. Był u nas ciężki sprzęt na budowę wjechała koparka. Może uda mi się tutaj wrzucić jakieś zdjęcie, jak to wyglądało. Teren wyrównany, trawa posiana. Czekamy teraz na deszcz. Mamy też już gaz podłączony. Uruchomioną podłogówkę, tak więc cała podłoga nam tutaj ładnie grzeje. Idąc dalej, tutaj w kuchni też już sufity porobione i ściany. Tu będzie zabudowa kuchni i kafle. To też ta ściana tylko delikatnie zostanie wygładzona. Tu już widać, jak to ładnie wygląda. No i na tej ścianie najprawdopodobniej to już będzie beton dekoracyjny, taki sam jak na salonie. Będzie podświetlony LEDem od góry.
I może jakiś obraz na tym zobaczymy jeszcze. Teraz pokażę Wam to, co chciałem najbardziej. Mamy już w 95% skończoną jedną łazienkę. Tu mamy kafle, imitacja takiej blachy. Prysznic z odpływem liniowym. I w tym miejscu będzie walk-in, tak więc będzie się wchodziło do łazienki i na prawo będzie prysznic. Tu jest okienko już obrobione. W tym miejscu będzie lustro, tak więc kafla nie była kładzona, lustro będzie wklejane. Pokażę Wam jeszcze z tej strony, jak to wygląda. Tu na oświetlenie kabelek. Z tej strony mamy jasne kafle. Kafle te białe miały wymiary 150 na 75, tak więc kawał kafli. A dlatego takie duże, żeby w tym miejscu pod prysznicem było jak najmniej łączeń. Mamy jedną, drugą, trzecią fugę. I to wszystko. Tak naprawdę na tej ścianie jest 3,5 kafli. W tym miejscu mamy baterię podtynkową. Tylko trzeba ją do końca zmontować. Odpływ liniowy. Taki udało nam się fajny zakupić, cieniutki. Tu mamy geberit, który też należy tam do końca go zmontować. W tym miejscu będzie już umywalka. No i jeśli chodzi o parter, to tyle. Łazienka prawie skończona. Ściany wymagają tylko szlifu. I będziemy wchodzić pomału na górę. Na górze się do tej pory prawie nic nie zmieniło. Ściany są poskrobane już do samego końca, tak więc na górę nie będziemy wchodzić. Zejdziemy na dół. Bo na dole pokażę Wam najpierw działającą, uruchomioną w sumie kotłownię. Tu cały sprzęt uruchomiony. Na piecu w tej chwili nie chce mi złapać ostrości. 56 stopni. Podłogówkę i ogrzewanie mamy uruchomione. Co prawda są poskręcane na minimum, żeby po prostu chodziło, żeby ten obieg wody był, ale żebyśmy też niepotrzebnie za dużo nie grzali.
Z kotłowni przejdziemy do garażu. Tu już wcześniej Wam pokazywałem bramę, a to, co się zmieniło w ostatnim czasie, to rozdzielnica już jest w swoim miejscu. Jestem na etapie jej składania. Prezentuje się w taki sposób. O, parę obwodów wyszło. To wytłumaczę, jak to będzie wyglądało. W to miejsce wchodzi zasilanie z licznika. Ono wchodzi na górze, dołem przez dół do góry idzie do zabezpieczenia głównego. To jest zabezpieczenie główne. I sygnalizator fazy, który nam po włączeniu zabezpieczenia będzie sygnalizował, czy wszystkie fazy są, czy nic wcześniej się nie stało. Zaraz za zabezpieczeniem głównym będzie połączenie z ogranicznikiem przepięć. I następnie z zabezpieczenia głównego rozprowadzone zasilania do wszystkich różnicówek. Mamy tutaj kilka różnicówek, tu w ogóle jest spis cały rozdzielnicy, jak to ma wyglądać, z późniejszymi moimi delikatnymi zmianami. I tak jak tutaj mamy różnicówkę na łazienkę dół, łazienka góra, różnicówka i wszystkie obwody zewnętrzne, oświetlanie zewnętrzne, przód, tył, jakieś gniazda na tarasie, tego typu rzeczy. Dalej mamy garaż, czyli mamy różnicówkę, mamy gniazdo siłowe i wszystkie po kolei kotłownia, siłownia, kanał, wszystkie obwody na tym poziomie, gdzie jest piwnica i garaż. Potem mamy parter, różnicówkę na cały parter, do tego zabezpieczenie trójfazowe na płytę indukcyjną i po kolei każde dalej wszystkie gniazda, kuchnia, salon, jadalnia. No i dalej mamy piętro, gdzie mamy różnicówkę na całe piętro i tu już mamy pokoje dzieci, garderoba i korytarz. No i na samej górze tu mamy różnicówkę na strych z dwoma obwodami, tak naprawdę tylko ze światłem i z gniazdem, z gniazdami. Tu mi akurat zabrakło jednego zabezpieczenia tej firmy, którą wkładam. Wstawiłem tylko, żeby oprzeć innej firmy, bo taką miałem, ale dokupię i będzie wyglądało jak należy. Tu z tego łączenia rozdzielnicy chciałem zrobić jakiś osobny filmik, ale chyba się nie uda. Jutro będę ją skręcał, tak więc na następnym już pokażę, jak te wszystkie kabelki są podłączone.
No i tyle na dzisiaj. Tu jeszcze mogę pokazać, tu jest mała skrzynka IT, w której będą serwery i wszystkie kabelki, które mam tutaj, kable internetowe, które są rozprowadzone po całym domu, będą tutaj podłączone. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że kolejny filmik uda mi się trochę szybciej nakręcić. Do zobaczenia wkrótce.